Ta manga zryje Ci głowę, ale ostrzegam, minimum siedemnaście lat. Jeżeli tyle nie masz, zapisz sobie ten film na później, żeby po prostu wrócić do niego, a jeżeli masz siedemnaście czy też więcej i szukasz tworu, gdzie mamy dosłownie upadek człowieka, mamy te wszystkie negatywne emocje, takie jak złość, zazdrość, udawanie bycia kogoś, kim się nie jest, to to wszystko jesteś w stanie znaleźć w Zatraceniu. Ja jestem po lekturze drugiego tomu i pod końcówkę ja miałam takie zastanowienie, co ja właśnie czytam. Nasz główny bohater, nawet jeżeli koło niego stoi jakaś istotka, która w niego wierzy, która go kocha, to wiecie, co zrobi ten bohater? Wszystko rozwala po prostu, on idzie jak tornado i jeżeli już myślimy, że niżej spaść nie można, to nasz główny bohater nam pokazuje, że można. A rysunki? Właśnie, rysunki. Za rysunki odpowiada Junji Ito, który przyzwyczaił nas do horroru, który jesteśmy w stanie znaleźć na przykład w Uzumakim, czy też w innych jego tworach z kolekcji horrorów. Natomiast tu mamy kawał konkretnego dramatu, więc jeżeli szukasz naprawdę czegoś mocnego, to w Zatraceniu to znajdziesz. To jest trzytomowa historia, mamy dwa, czekam na trzeci z ogromną niecierpliwością. Dajcie mi znać, czy mamy tutaj fanów Junjiego Ito i czy czytaliście już Zatracenie. Miłego dnia Wam życzę. Cześć!